Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę przedstawić Wam takie jedno przemyślenie na temat jedzenia. Ten temat na dobrą sprawę powstał w mojej głowie po obejrzeniu filmu na kanale Bez Planu. Jest tam wywiad bardzo ciekawy z 17-letnim Wenezuelczykiem, który opowiada, jak ciężko jest w ich kraju. Kraj to jest równia pochyła do rozsypania stuprocentowego. Ten kraj na dobrą sprawę, jak tak dalej pójdzie, to zniknie chyba z mapy świata, jeżeli można tak to nazwać. No jest tragedia. Ale do czego zmierzam? Ten 17-letni chłopiec opowiada o chęci przykładowo protestowania, wyzwolenia państwa, zrobienia jakiegoś poruszenia narodowego, tak jak u nas przykładowo było w latach 80., kiedy komunę obalaliśmy. Ale my mieliśmy ten plus, że mieliśmy wsadzić co do buzi, przynajmniej większość, dlatego mieliśmy siłę protestować. A tutaj przykładowo ta osoba mówi, gdzie mają wydzielane jedzenie, wydzielane, jak zdobędą sobie to jedzenie z punktów, gdzie ewentualnie można zdobyć ryż czy przykładowo mąkę, no to są najedzeni, ale w momencie, kiedy nie jedzą, no to powiedzcie mi, jak taka osoba ma cokolwiek zrobić, wyjść na ulicę i protestować, jeżeli jest głodna. I właśnie też tutaj chcę... To jest takie pomieszane z tygodniem podsumowań na dobrą sprawę. Wiele informacji spłynęło i ja oczywiście mam wielki szacunek do jedzenia i nawet też infografika powstała, jak nie marnować jedzenia, jak te resztki przysłowiowe wykorzystać do najróżniejszych sałatek i tak dalej, i tak dalej. Ale z czym chcę walczyć w ogóle w temacie podchodzenia do zdrowego odżywiania, w ogóle do jedzenia? Z patologiami ortodoksyjnymi jakimiś takimi, że ja piszę na temat wody, jak przykładowo wpływa na nasze ciało, co powoduje odwodnienie, jakie są efekty, po czym jest mega wyczerpujący materiał z linkami do 20-30 badań. No i największy argument, jaki pojawia się w artykule, pod artykułem, to, że rekomenduję plastikowe butelki, to, że tam jest jakaś, nawet jeszcze tego nie przeanalizowałem, bo ja akurat tak głęboko tego nie drążę. Być może moja świadomość w przyszłości wzrośnie, ale na chwilę obecną no ja mam w dupie to, czy piję z plastikowej butelki, jak szklane są o 10-20% droższe przykładowo. Jeżeli ustawowo do 2020 woda z plastiku zostanie zakazana, bo takie są niby plany, no to bardzo chętnie będę pić w szklanej butelce, a swoją drogą nawet też często piję z kranu. Ale to samo się tyczy przykładowo, że tylko dieta wegańska i że jestem patusem, bo rekomenduję jedzenie mięsa plus jakieś skrajne takie punkty. Dlatego Chcę Wam powiedzieć, że podchodząc do tematu odżywiania zdrowego, racjonalnego, żyjmy w tej strategii 80 do 20, 80% zdrowo, racjonalnie, 20% testujmy i obserwujmy, jak zachowujemy się po niezdrowych produktach. No i właśnie chodzi mi o to, żebyśmy też przez pryzmat jedzenia, jeżeli coś jemy, pamiętajmy o tym, że są osoby na świecie, które mają gorzej. My jesteśmy w mega komfortowej sytuacji. Plus też zachęcam do wspierania najróżniejszych akcji typu pajacyk, plus zbieranie jedzenia dla najróżniejszych domów, domów opieki społecznej, plus ośrodków typu poprawczaki. Też mam taką potrzebę, bo wychowałem się z dziećmi upośledzonymi, znaczy, no można powiedzieć, że tak, że długi czas moja mama uczyła wychowania fizycznego w OSW Szansa Giewartów, Kosewo. To był ośrodek, gdzie były dzieci w różnym stopniu upośledzenia. I też z opowieści, z rozmów, bo to były w różnym stopniu, tak jak mówię, upośledzone dzieci, z niektórymi można było normalnie porozmawiać jak z rówieśnikiem, tak jakbym usiadł i z sobą rozmawiał, że nie było tego widać, ale właśnie z tych wielu opowieści wyciągnąłem to, że my nie wybieramy. Wystarczy, że urodzimy się nie w odpowiednim miejscu, nie w odpowiedniej porze i mamy taką, a nie inną rodzinę. I dlatego też chciałbym Wam powiedzieć, że temat odżywiania jest bardzo szerokim i analizując ten temat, patrzmy bardziej w kategoriach, że inni mają gorzej, wspierajmy te osoby, a nie, że będziemy się roztrząsać, czy weganizm jest najlepszy, czy pić w plastikowych, czy szklanych i tak dalej, i tak dalej. Bądźmy na środku i bądźmy normalnymi, rozsądnymi ludźmi. Tylko tyle chciałem Wam powiedzieć. Pozdrawiam serdecznie.